No i mi tam migało, migało, bo słuchajcie, pamięć w karcie pamięci mi się <laughs> skończyła. Ludzie w białych kitlach, do was chcę coś powiedzieć. Opanujcie się. Przestańcie zatruwać tych ludzi. Przestańcie to robić. Zorientujcie się trochę, uczcie się. Uczcie się, bo całe życie powinniście się uczyć. Powinniście się dokształcać całe swoje życie. Rozumiecie? To wy jesteście doktorami. Ja nie poszłam na medycynę. To nie ja powinnam to robić. To wy jesteście od tego jak od srania, za przeproszeniem, tak? Wy, nie ja. A to ja siedzę tutaj i uświadamiam ludzi. A to ja siedzę tutaj i opowiadam im, że można inaczej, żeby się nie dali, żeby się nie zatruwali. Ja czuję się świetnie, cały czas to podkreślam. Więc co wy robicie? Zabija... <clears throat> Wiecie co, tralalalacie ludzi? Jak tak w ogóle można? To powinno być karane. Naprawdę to powinno być karane. Wiecie co? Mam nadzieję, że kiedyś ktoś was za to ukarze. I tyle, co wam chciałam powiedzieć. No stoję na tym parkingu, bo dopiero co wyszłam z tego spacerku, więc sobie stoję. No ludzie, no. No ludzie, no co wy robicie? Opanujcie się. No przecież to nie trzeba mieć dużej wiedzy, żeby zerknąć, kurna, mać w inne książki. O czym mówi też, znowu się powołam na niego, doktor Jaśkowski, tak? I on też mówi o tym, że kiedyś ci starzy lekarze, starzy naprawdę już w tej chwili, oni uczyli się z wielu dziedzin medycyny. Oni się uczyli też ziołolecznictwa. I oni mieli opanowane, kurde, naprawdę wiele rzeczy. I co? I bez tych wszystkich maszyn do badań i tak dalej, świetnie potrafili ocenić, co jest danemu człowiekowi. Bo patrzyli na niego jak na człowieka, jak na całość, a nie jak na wyrostek, oko czy kurna coś innego, tak? Jesteście do tyłu. Dużo lat do tyłu, kochani. Co wy robicie? Jak wy tak możecie? Jakim trzeba być człowiekiem, albo raczej nie człowiekiem, żeby to robić innym ludziom? Czy wy też uważacie, że będziecie wiecznie zdrowi? Sorry, to wiatr mi tutaj narobił bałaganu. <laughs> Wy myślicie, że co? Będziecie wiecznie zdrowi? Tak samo jak ci, kurcze, którzy blokują może filmy moje? Wy myślicie, że wy wszyscy będziecie wiecznie zdrowi, wiecznie piękni, wiecznie bogaci, wiecznie to tak wszystko wiecznie będzie, tak? Że co, to wszystko zabierzecie sobie do grobu kiedyś? Pff, śladu po was nie zostanie. Ludzie! Wiecznie? Naprawdę? Coś wam się porypało chyba w tych mózgach waszych. Kompletnie.
Zastanówcie się. Zastanówcie się nad tym, co robicie ludziom. Nie dawajcie im tych świństw. Ja gdyby nie jeden z was w białym kitlu, jeden tylko, na tylu, przez których się przewinęłam. Jeden tylko powiedział mi, nie bierz tego dziewczyny. Przepraszam, on mi tego nie powiedział, no. On mi tylko kiwał głową. Tak czy nie, czy brać, czy nie brać, co robić. Ja tam się pytałam, a on mi tam mówił, tak? Ale w każdym bądź razie to od niego dowiedziałam się, żeby tego nie tykać. Widzicie? Starej daty doktor. Starej daty. Powiedział, że żeby po prostu, ja to tak odebrałam, nie zatruwać sobie życia. Dzięki niemu, za co mu będę do końca życia dziękować, dzięki niemu właśnie nie biorę tego wszystkiego, tego, po czym ludzie jak to biorą, tej chemii całej, po czym ludzie jak to biorą, czują się fatalnie. Ich każdy dzień to walka o przetrwanie, walka z mdłościami, bólami głowy, nie wiem z czym jeszcze w ogóle. Przecież każdy narząd po kolei wysiada wtedy. Mnie by najprawdopodobniej nie było, gdybym to brała. Już by mnie nie było, bo mam tak wrażliwy, nie żołądek, ale mam tak wrażliwy organizm, że wszystko mi, praktycznie wszystko mi odrzuca. No i bardzo źle, dużo rzeczy na niego wpływa, więc mnie byście już wykończyli. Po prostu. I czy ja mówię coś złego? Czy ja coś złego mówię? Ludzie, naprawdę, opanujcie się. Wy w białych kitlach. Wy. Nawet nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jesteście <clears throat> lekarzami. Nie wiem, czy mi wolno w ogóle to powiedzieć? Czy mi wolno na YouTubie powiedzieć coś złego na was? Nie wiem tego. Wiecie co? Ich chrzanię to mam to gdzieś. Ale opamiętajcie się do jasnej cholerki. Co wy robicie ludziom? Czy wy byście chcieli, żeby wam ktoś to zrobił? Albo waszym dzieciom? Albo waszym wnukom? Chcielibyście tego? Kiedy zaczniecie w końcu myśleć? Kiedy zaczniecie w końcu robić coś dla dobra ludzi, a nie kurna gnębić ich, truć do końca? Gdzie wasze sumienie jest do jasnej cholerki? Gdzie? Z której strony wy jesteście ludźmi naprawdę nadal? Opanujcie się, opamiętajcie się, ludzie! Tak nie wolno traktować drugiego człowieka. I teraz zobaczcie, porównajcie sobie mikrokosmos z naszym światem i z makrokosmosem. Zobaczcie, w mikrokosmosie panują takie same prawa w zasadzie. To samo.
Widzicie to? To samo. Te wszystkie bakterie, robaczki i te inne takie pierdolencje, ten świat ich wygląda podobnie do naszego. To w takim razie ten nasz i ten mikro wygląda tak samo jak ten makro. Nie jest to pokrzepiające, prawdę mówiąc, ale to znaczy, że tam po tamtej stronie też czeka nas jakaś walka pewnego rodzaju. I ja ich tam zdetronizuję. Tych kurna, co nami tutaj pomiatają, tak? Ja ich tam zdetronizuję, bo to widzę, że to idzie bardzo w złym kierunku. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, w co wkręcono ludzi na całej praktycznie planecie, tak? Nie wierzcie im. Nie dajcie się, po prostu się nie dajcie się. Rozumiecie? Nie dajcie się. Nie dajcie wpływać na swoją psychikę. Nie dajcie sobie tego robić. Po prostu nie dajcie się. Bo to wszystko to bzdury. Miejcie dużo zdrowego rozsądku. Wiecie, ja już byłam na to, co teraz panuje. Chora. I chodzę, żyję, jestem zdrowa, tak, jestem, no. Jestem. Ja, z taką obniżoną odpornością. I wiecie, że te takie, co się wkłada do nosa i tak dalej, te wszystkie teściorki i tak dalej, to też jest jeden wielki blef, tak, prawdę mówiąc. To jest... Tak jak mówię, będę to opowiadała w takich ramach bajek, tak jakby. Te swoje filmy. To będzie bajka numer nie wiem ile, numer 1 chyba. Puszczę to na tym swoim kanale Bajarka, a potem też puszczę może też i na tym drugim kanale. Prawdę mówiąc, to nie wiem, co robić. Czy kręcić dalej, czy nie kręcić. Chociaż subskrybentów mi wzrasta, nie wiem dlaczego. <laughs> Nie wiem zupełnie dlaczego. Nie, albo mnie ktoś lubi, albo po prostu nie wiem co. Może czasami dobrze mówię? No nie wiem. W każdym bądź razie, wiecie co? Rozpraszają mnie, sorry, tu łażą ludzie z pieskami, łażą ludzie z dużą ilością piesków. Bo jednak no to jest park, to jest zarąbisty park, tu można naprawdę odetchnąć sobie świeżym powietrzem, słuchajcie. I to powietrze się czuje, że ono tutaj jest takie świeżutkie, że ono pachnie lasem, to jest coś pięknego. Ja też tu bardzo lubię przyjeżdżać. Niedaleko mam, ale lubię przyjeżdżać. Także tak. No i to przeważnie znane twarze chodzą. No i pieski. <laughs> Także tak, no. Uważajcie na to, czego słuchacie, co oglądacie. Uważajcie na to wszystko, naprawdę. I tak, wiecie co?
Mogę powiedzieć tym panom w białych kitlach? Karma zawsze wraca, pamiętajcie o tym. Ja już niejednokrotnie się przekonałam. <laughs> I ludzie, z którymi też tam utrzymuję kontakty, niejednokrotnie żeśmy się wszyscy przekonali, że karma wraca. Także wy, ja na waszym miejscu to bym się bała, bo jeżeli ta karma nie dosięgnie was, to bezpośrednio, kurczę, kogoś z waszego otoczenia, czego wam nigdy w życiu absolutnie nie życzę. Ale przepraszam was bardzo, ale to na ogół tak jest. Po prostu. Karma niestety wraca zawsze. I to po prostu tak jest, no. Ja bym się na waszym miejscu bała robić tego, co wy robicie, naprawdę. Nie przeciwstawić się systemowi, żeby przestać to robić, żeby przestać truć ludzi po prostu najnormalniej. Ja bym się bała. Ale wy jesteście odważni. <laughs> Wy się nie boicie. Idziecie łatwą drogą, prostą, kurde, bez zero kręcenia, tak? Prosta droga, tak jak wam każą, tak wy tak robicie, przepisujecie, wpompowujecie tą chemię w ludzi. Tak tam. Ta walka jest nie dla was w ogóle, tak? Nauka też jest nie dla was, bo wy się nie lubicie uczyć, nadal kształcić w różnych kierunkach, tylko jak koń, klapki na oczy, na boki już nie wolno, tak? Ile wy jesteście warci dzisiejsi lekarze? Ile? Dzisiejsi ludzie w białych kitlach. Ile? Zero wartości. Zero wartości. Nadajecie się tylko do tego, żeby coś wyciąć ewentualnie. I to też trzeba uważać bardzo, bo to też potraficie spieprzyć. Do czego wy się nadajecie w ogóle? Nie wiem. Oczywiście pomijam, bo wyjątki z was są w was wyjątki. Takie wyjąteczki są fajne naprawdę jak rodzynki, jak diamenciki. Są. Ale większość to no niestety, no, to jest taki odezwa do was. Opanujcie się do jasnej cholerki, tak? Bo co wy robicie ludziom? Wam kiedyś pod innym względem też coś ktoś takiego zrobi i co? Koszmar, normalnie koszmar, jak nie wolno, nie trzeba być człowiekiem, żeby robić takie coś, tak? Żeby robić to ludziom. Zobaczcie. Zobaczcie, ja w 2017 roku miałam stwierdzone SM. Ja tak naprawdę wcześniej zaczęłam na to chorować. Nikt mi tego nie stwierdził. Gdybyście byli tacy świetni, to byście świetnie wiedzieli, że ja z moim organizmem, bo ja chodziłam, badałam się, ja szukałam przyczyny już od dawna, bo mnie zaczynała depresja brać, tak? Więc ja zaczynałam szukać przyczyny, co się dzieje. Ktoś się zainteresował, ktoś wpadł na taki fenomenalny pomysł, że to może być to, że to może być SM. No nie, bo to same konowały były po drodze, bo im się nie chciało, tak? Albo system im nie pozwalał. No nie. A przecież organizm doskonale daje znać. Uważaj, coś się dzieje. Uważaj, tego masz za mało. Albo to, uważaj na to, bo coś tam, tak?
Więc organizm mnie uprzedzał, ale ja nie jestem doktorem. Ja nie wiem, co oznaczają pewne rzeczy, bo najważniejszych ludzi, którzy wiedzieliby być może, o co chodzi, spaliliście, czarownice żeście popalili. A to były, kurde, idealnie mądre kobiety. To były super mądre kobiety. I tą wiedzę pogrzebaliście, spaliliście razem z nimi. Więc... Ale wiecie co? Po takim namyśle krótkim, ja się cieszę. Ja się naprawdę cieszę, że wyście wcześniej mi nie powiedzieli, że ja mam już SM, albo ja będę miała, albo coś tam. Bo wy byście wcześniej w tą nieświadomą osobę całkowicie wtłoczyli kupę chemii. I ja bym już tam była 2 metry pod <laughs> i kwiatki od spodu, tak? Więc ja się bardzo cieszę, że wy żeście mi tego nie zrobili. No, chyba żebyście mieli inne podejście i chyba żebyście wiedzieli, co zrobić, żeby do tego nie doszło, tak? No to jeszcze takie wyjście jest. Natomiast tak ogólnie tak, ja się cieszę, słuchajcie, bo dopóki sama się nie douczyłam, dopóki sama nie nasłuchałam się, ja ogólnie tak patrząc na siebie, ja mam kupę wiedzy. Kupę wiedzy mam naprawdę. Z bardzo wielu dziedzin. Kupę wiedzy. No ale czy to chodzi, słuchajcie, o to, żeby każdy z nas miał tyle wiedzy? Po co mu? Dlaczego nie może normalnie, swobodnie żyć, tylko po prostu musi siedzieć i się po prostu uczyć, tak? To podstawówka jest od tego, tak? I potem szkoła ponadpodstawowa. Potem to można tylko się douczać. A tu jest nauka, prawdziwa nauka. Czy to ja powinnam to robić? Czy to, słuchajcie, jadąc ja do mechanika w Polsce, to ja mam się znać na tym, co tam w tym samochodzie jest nie halo? Ja mam to wiedzieć na pewno? No, słuchajcie, jestem tylko blondynką, tak? A to często tak bywało, że ja musiałam mechanikowi powiedzieć, co jest w samochodzie nie tak. Bo on by mnie naciągał na 500 rzeczy od razu, tak? No coś jest nie tak. I teraz w ten 2017 stwierdziliście, po tym jak ja 3 razy przyjeżdżałam do szpitala, 3 razy mnie badaliście, robiliście mi jakieś tomografie, jakieś pierdolencje, jakieś prześwietlenia i co? Nadal żeście nic nie wykryli. I gdybym prywatnie poszła, bo poszłam prywatnie w końcu, bo się wkurzyłam na szpital. Dobry szpital. Bardzo. Znaczy, doktorzy może tam nie są za dobrzy, ale sprzęt macie, ten szpital ma jeden z najlepszych w Polsce. Także no, żeby komuś przypadkiem wpadło do łba z was w białych kitlach, że trzeba mi zrobić kurna rezonans, a nie tomografię, a nie prześwietlenie.
To żeście mnie tak naświetlili, że ja do tej pory nie chcę iść robić badań, rozumiecie? Bo chcę odczekać po prostu kilka lat, tak? Nie dwa, nie rok, więcej. Bo ja powinnam już świecić po waszych badaniach. Konowały chrzanione. Więc w 2017 stwierdzono, ja od tamtej pory, po tych waszych eksperymentach na mnie, to ja byłam w gorszym stanie niż jak poszłam do was. I to gdyby nie ta natura, gdyby nie ci mądrzy ludzie, naturoterapeuci, to ja nie wiem, co by się ze mną dzisiaj działo. Ja po prostu naprawdę, słuchajcie, tego nie wiem. Więc dzięki wam, że żeście powyrzucali ze swojej palestry tych wszystkich doktorów, którzy stawali okoniem i nie chcieli robić ludziom tego, co wy robicie. Ja im dziękuję wam za to, żeście ich powyrzucali, bo oni dzięki temu są naturoterapeutami dzisiaj, w dzisiejszych czasach. I oni leczą. Przepraszam, my sami się leczymy, ale oni nam pomagają. I oni naprawdę nam pomagają i my dzięki temu żyjemy, tak? I czujemy się dobrze. Nie tak jak wasi pacjenci, którzy czują się fatalnie. Bo ja znałam takich ludzi. Oni się czują fatalnie na waszych wszystkich tych chemiach, tak? I ja czuję się świetnie. No i co, jest różnica? <laughs> Jak nie wiecie, co ja biorę, to sobie obejrzyjcie kilka moich poprzednich odcinków, jak żeście ich już nie udaremnili, nie skasowali. Jeszcze chyba są. <laughs> Ale zanim ja skończę to i zanim będzie można mi wrzucić ten film w ogóle w internet, to już może skasują. Więc jakbyście nie wiedzieli, to posłuchajcie, czy Jaśkowskiego, czy Czerniaka, czy poszukajcie może środki z Dalekiego Wschodu, może Chiny, może grzybki, może cokolwiek. No bądźcie, rozwijajcie się, ludzie, że od tego jesteście. Macie taką wiedzę, jesteście tak wykształceni, jesteście tacy inteligentni. Gówno kuźwa, jesteście inteligentni. Jesteście dorobkiewiczami, zwykłymi. Nie mam dla was szacunku w ogóle. W ogóle. Dla niektórych z was tak owszem, bardzo duży szacunek. I duże brawo. Naprawdę, podziwiam. To są prawdziwi ludzie. Natomiast wy, większość, nie powinniście nawet patrzeć, kurna, na moje filmy, bo nie zasługujecie na to. Rozumiecie to? No i tyle, co mam wam do powiedzenia. Odezwa do <laughs> lekarzy. <laughs> Dobra. Tak, kochani, nie dajcie się. Nie dajcie się temu chrzanionemu systemowi, bo gdyby on był taki dobry, to my byśmy chcieli w nim być, tak?
Ja bym sama chciała w nim być. A on nie jest dobry, dlatego ja w nim nie chcę być. I nie chcę uczestniczyć w tym, co oni tam robią. Sorry, tak patrzę, czy ktoś przyłoży w bok samochodu, czy nie. Aczkolwiek oni to są bardzo dokładni i oni raczej są... No, czasami za te ich manewry, słuchajcie, to można podziwiać, naprawdę. Oni mają te takie parkingi, jak mają, słuchajcie, to te miejsca są takie jeszcze węższe niż w Polsce. Są takie malutkie, minimalne i tam się wcisnąć, to jest naprawdę <laughs> komedia. <laughs> Ejejku. Ale tutaj wiecie co, wszyscy na spokojnie, każdy się uśmiecha. Nawet policjant to jest od tego, żeby wam pomóc, a nie żeby was udupić. Naprawdę, słuchajcie, podziw pełen mam podziw dla tych ludzi tutaj, dla tego, co się tutaj dzieje, dla tej uprzejmości takiej zwykłej, normalnej, ludzkiej, tak? Po prostu. Uprzejmości. To jest wspaniałe, naprawdę to jest wspaniałe. Coś wam jeszcze chciałam powiedzieć, ale tam nie wiem, sama dokładnie już nie pamiętam. Nie wiem, czy nagrywać, czy nie. Mówię, że tych subskrybentów mi wzrasta ilość, nie wiem dlaczego. <laughs> Może, ja wiem, że to jest mało, ale mnie wystarczy mało, a wystarczy mi, żeby to byli normalni ludzie, tak? Trollów pozdrawiam oczywiście, tak. Niech tam, w co wy sobie tam wierzycie, będzie dla was łaskawe, bo mam wrażenie, że wam się to przyda. Jak już tak wszystkich wytępicie i stępicie tych wszystkich takich, którzy po prostu dobrze mówią, tak? Nie będziecie mieli u kogo szukać kiedyś ratunku. To jest zatrważające po prostu. Nie będziecie mieli u kogo szukać ratunku. Niewesoło. Niewesoło. I tak, trzymajcie się zdrowo, kochani. Nie dajcie się. W nic nie wierzcie. To są wszystko bzdury. Wiecie, o czym mówię, nie? No już nie będę tego mówiła, bo mi znowu następny film usunął. I tak nie wiem, czego nie usunął. I tak, on jest podzielony na dwie części. Wy macie takie tendencje, że oglądacie jedną część, a z drugą już dajecie sobie spokój. Widocznie jednak jest nic nie warta. <laughs> Wczoraj już nie ma. Jutra jeszcze nie ma. Jest tu i teraz. I słuchajcie, to jest ważne. Naprawdę to są ważne słowa. Także żyjcie dniem dzisiejszym. Wiecie najlepiej. Nie przejmujcie się tamtym, co się tam niby dzieje, bo no jaki wy macie wpływ na to? No nie macie żadnego. Więc po co się tym przejmować? No nie ma sensu. No to po prostu żyjcie dniem dzisiejszym. Naprawdę. Dużo wam to da na pewno. Dużo wam to da. Ech.
Pozdrawiam Was serdecznie. Usuwają mi filmy. No słuchajcie, usunęli mi z 5 filmów. Co najmniej 5 filmów. Niesamowita jestem, niebezpieczna. <laughs> Jestem niebezpieczna, usunęli mi 5 filmów. Mogę się chwalić tym. No. Czyli wiecie co? Bo wiecie, komu zawsze szkodzą i kogo usuwają? Przeważnie tych, którzy mają rację. Czyli muszę mieć trochę racji jednak. W tym wszystkim coś musi być w tym, co ja mówię, rozumiecie? To jest dla mnie pochlebstwo. To, że oni mi usuną jakiś film, to jest pochlebstwo. Ja to tak przyjmuję jako pochlebstwo. Tak naprawdę. Dobrze mówię. <laughs> Dobrze mówię. Cześć, kochani. Trzymajcie się, trzymajcie się zdrowo. To przede wszystkim. Resztę olewajcie, miejcie to głęboko <clears throat> gdzieś. Na pewno miałam wam coś jeszcze powiedzieć, na pewno o tym zapomniałam. Następnym razem może, tak? No hej. Na pewno coś zapomniałam. Zaraz mi się przypomni, jak wyłączę film. <laughs> No hej, papa.